Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z E F C Mobile dwadzieścia pięć krótko omówimy drużynę sezonu z Ligi Włoskiej. Mamy teraz tydzień z tą właśnie ligą, jest ona dostępna. I przejdziemy teraz do Team of the Season, wejdziemy tutaj do zakładki, gdzie mamy Serie A, czyli drużyna z sezonu, czyli Liga Włoska. Mamy takie karty dostępne z klubów jak Roma, Napoli, Juventus, Bologna, czy też również pozostałe kluby takie jak Empoli czy Inter. Wiele tych włoskich klubów. Pokażę Wam też karty później. Tu mamy oczywiście, jakby to powiedzieć, e, takie rzeczy, że tu musimy te punkty zdobywane tutaj z tych skill game'ów i meczów. Tutaj oczywiście zdobywamy progres, żeby sto punktów Team of the Season uzyskać codziennie. I tu mamy jeszcze dodatkowe oferty, tu jeszcze za reklamy można to zdobyć. I trzeba tutaj sobie takie okienka tu otwierać. Więc my to właśnie teraz zrobimy, bo mam trochę punktów i Wam pokażę przy okazji, o co tu głównie chodzi. Trzeba ten symbol, tak jak widzicie, mamy taką piłkę. Tutaj tą piłkę niebieską musimy ją znaleźć, y, na tej planszy, jeśli chodzi o położenie jej. I wtedy jak zbierzemy cztery fragmenty, to wtedy będziemy mogli przejść do kolejnej rundy, bo mamy tutaj niżej pokazane, że trzeba mieć cztery elementy, żeby zrobić kolejną rundę. I za tą rundę otrzymujemy trzydzieści milionów, później mamy tokeny do rank upów, później jest zawodnik sto siedem Dybala, niewymienny, no i sto Team of the Season Shards i później jeszcze dalej kolejne jeszcze monety. No ale zobaczmy, jeszcze spróbujemy znaleźć przynajmniej jakiś element z tego. I chyba nam się udało, bo już tutaj widzę mniej więcej, gdzie możemy iść. I jeszcze akurat chyba nam się uda zebrać całą niebieską piłkę, więc zobaczymy jeszcze tutaj ostatni fragment i możemy akurat odebrać te miliony, trzydzieści milionów, przyda się. No i klikamy next, więc, y, z-, ko-, lecimy do kolejnej rundy. Więc tutaj odbieramy już trzydzieści milionów. No i czyli tak samo musimy znowu później szukać na planszy te elementy. Ja już tutaj zrobiłem, czyli te trzydzieści milionów odebrałem, więc prosto to zrozumieć. Gramy sobie tutaj codziennie, odbieramy te punkty Team of the Season, token do Serie A.
A my przejdźmy teraz do galerii, gdzie mamy pokazane oczywiście Team of the Season z Serie A. Ikony oczywiście Team of the Season mamy Ronaldo, Rijkaarda sto dziewięć. Pozostałe no to mamy oczywiście też ikony tak jakby znane graczom FIFA, czyli Gervinho, Doumbia i Barbo. Oczywiście y, ci piłkarze grali w Romie i akurat ma, mieli wtedy bardzo dobry okres. Ale dobra, mamy z graczy tych zwykłych to Team of the Season, oczywiście graczy Interu. Mamy Napoli, mamy też Atalantę. No i jest zawodnik z Fiorentiny, oczywiście jeden zawodnik też również z Milanu jest Pulisic, trzysta shardów, pozostałe widzicie trochę więcej kosztują, czterysta pięćdziesiąt shardów za gracza sto siedem. No i gracze sto osiem, no to już wyżej trzeba, no już tutaj osiemset shardów, sześćset pięćdziesiąt, zależy kogo sobie tu wybierzecie. Ja bym chciał akurat stąd, to w sumie bym wybierał albo pomocnika, czyli Thurama, albo bym chciał lewego obrońcę, bo mam właśnie bardzo słabego gracza na lewą obronę i takiego Di Marco chętnie bym zrobił. Tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o te Team of the Season z Ligi Włoskiej. A my przejdziemy teraz do wymiany. Oczywiście możecie dalej robić te wymiany. Nowa wymiana, jeśli chodzi o kartę, tutaj dodany jest Crespo sto dziewięć. My przejdziemy do wymiany, gdzie tutaj mamy możliwość za kupno właśnie monet, więc otrzymamy wtedy kartę Team of the Season. Zobaczmy, mamy tutaj R B, prawy obrońca i to jest Denzel Dumfries sto pięć i całkiem sporo kosztuje, ale oczywiście niestety niewymienna karta i zobaczmy, czy on nam się przyda. No mam tutaj Klausa, ale w sumie można sobie wrzucić tego gracza i zobaczymy, czy on będzie lepszy. No trochę ma gorsze statystyki. Myślałem, że wypada trochę lepiej, tylko fizyczność. Myślałem, że trochę lepiej, no ale dobra. Wracamy jeszcze teraz jeszcze do sklepu, gdzie są oferty. Pójdziemy coś tutaj otworzyć, jakąś paczkę wymienną. No i zobaczmy, czy trafimy kogoś jeszcze z Team of the Season.
Zobaczmy, no to gracze są, ale no tu mamy też karty Team of the Season, ale sto jeden trafił się zawodnik Rakowa Częstochowa, więc tak to wygląda. I my teraz jeszcze przejdziemy, jedną rzecz zrobimy w Team of the Season. Ligę włoską, tak w skrócie powiedziałem, co mniej więcej tu mamy. A już tutaj, jeśli chodzi o zakładkę Icon, możemy tutaj już sobie podbierać kolejne tutaj punkty. Ja już będę robił tutaj Roberto Baggio, czyli tutaj ten kolejny chapter, czyli te jeszcze dwa mecze, żeby odebrać sobie kartę Baggio sto cztery. I sobie to zrobimy na pewno, więc zagramy sobie. No i też możecie w komentarzu napisać, jak Wam się podoba ten cały okres Team of the Season, czy otwieraliście paczki, czy też czekacie na La Ligę, bo drużyna z Ligi Hiszpańskiej też będzie dostępna. Więc czekamy na graczy z, z Ligi Hiszpańskiej, z Realu Madryt, z Barcelony oraz innych dobrych klubów z tej ligi. A my teraz gramy mecz, zobaczmy, mamy tutaj już Millera, ale odebrana piłka. Już tutaj w środku pola walka o piłkę, no ale dobra, przejęliśmy. Mamy tutaj już Bukayo Saka, leci z piłką. No niestety, nie udało się. No i musimy wracać znowu do ataku. Dobra, mijamy teraz Turę. Chciałem już strzelić, ale niestety zatrzymany. Tak więc postaram się wygrać po spotkanie. Tak więc widzimy się chyba raczej na końcu spotkania. No dobrze, moi drodzy, i tutaj ostatnia akcja i mamy dwa jeden w tym spotkaniu. Zrobiliśmy to, wygrałem to. Idziemy do ostatniego meczu, tym razem z Borussią gramy, żeby już ukończyć tego gracza, czyli Roberto Baggio. Będziemy mieli Team of the Season ikonę Baggio. W sumie zerkniemy na jego statystyki. No szczerze wiadomo, mógł mieć tu lepsze, ale wiadomo, można ulepszać takiego zawodnika. Dribbling ok. Strzały no tak sto, long shoty no, no trochę gorzej, no ale dobra. Jak za darmo, no to i tak możemy przetestować tego gracza.
A więc gramy ostatni to już mecz i będziemy mieli kartę Team of the Season i ikonę Baggio. Ok, tak więc lećmy i zaczynamy to od bramki. Tu już mamy sześćdziesiątą minutę. Ok, i lecimy. Tutaj już mamy lewego skrzydłowego z P S G. No dobra. No i jest Vieira, ale niestety tu akurat był faul i mamy karnego. Zobaczmy, czy trafię. Oj, w powietrze. W powietrze to trafiłem. No dobra. Tak więc lecimy dalej. Musimy zaatakować, bo niestety karny zmarnowany. Okej, lecimy jeszcze tutaj, odbieramy piłkę. I niestety jeszcze Borussia prowadzi swój atak, ale tym razem wywalczyliśmy piłkę. Musimy zacząć atakować. Już mamy piłkę, ale jeszcze, jeszcze udało się złapać piłkę dalej. Już Vieira przeszedł. No i tutaj <laughs> nie wiem, co zrobił nasz bohater Yaya Toure. Spalony. Niestety. Tak więc dogramy to spotkanie. Wejdzie do naszego składu Roberto Baggio i powoli będziemy też kończyć ten materiał. Więc później też będziemy się widzieć już w kolejnym filmie, ale to będzie już La Liga. Czyli oczywiście La Liga, czyli gracze z Barcelony, Realu, czy też Villarreal, albo też Atletico Madryt. Dobra, no i zobaczmy, co dalej. Girasy. No nie, kurczę, Borussia nam tu trafiła bramkę. Nie możemy doprowadzić do tego, żebyśmy przegrali. Więc musimy się postarać teraz. Jeszcze Bukayo Saka. Jeszcze musimy poszukać dobrego rozwiązania z tej sytuacji. No dobra, uratował nas Yaya Toure, bo już było ciężko. I mamy dwa dwa. Więc tak, chyba będzie dogrywka.
Okej, dobrze, moi drodzy, to skończę tą dogrywkę i widzimy się przy odbiorze Roberto Baggio. No dobrze, moi drodzy, udało mi się wygrać całe spotkanie. Musiałem powtórzyć, więc tak, wygrałem dwa jeden i odbieramy tutaj nagrodę, ale główną nagrodą jest ikona Baggio, czyli oczywiście włoska ikona sto cztery. Okej, tak więc odbieramy, mamy Baggio, jeszcze tu mamy questy, dodatkowe jeszcze gemy. I tak, więc cały chapter ogólnie drużynę sezonu wam pokazałem. Raczej już każdy dokładnie wie, na czym polega zdobycie tych punktów, nie trzeba raczej tłumaczyć. A my przejdziemy sobie do składu. Wrzucę tutaj Roberto Baggio. Wrzucimy tego piłkarza. Oczywiście tu można go ustawić. Ja musiałbym tutaj zmienić formację, ale w sumie na razie może wskoczyć tutaj za tego gracza. Albo możemy zmienić, tu zaraz to zmienimy. E, tutaj musimy zmienić formację na cztery cztery, na cztery trzy trzy. Tylko ofensywnie. cztery trzy trzy atak. Jest. Dobra, ok. No dobra, no mamy sto cztery Baggio. Tak to się prezentuje. Więc chyba zagramy ostatni szybki mecz w Division Rivals. Zobaczymy, jak nam pójdzie z Roberto Baggio i będziemy powoli kończyć ten film. Tak więc już mamy przeciwnika i zobaczymy, czy on posiada trochę lepszy skład. Zobaczmy, z kim będziemy się mierzyć. Tak więc już widzimy jego skład. Mamy tego gracza też z Bundesligi, co był dostępny w Team of the Season Bundesliga za ogarnięcie tamtych punktów i wybranie. Można było go albo dostać shardy, albo jeszcze tokeny do rank upów, ale ktoś wziął tego piłkarza, to akurat może nim pograć. Dobra, my wracamy do spotkania. Jest tutaj jeden do zera, ale nas goni ten rywal. Jeszcze strzelamy bramkę dalej. Ok, Miller, podanie dalej do y, zawodnika. trzy dwa. Mamy Gvardiola. Gvardiol wrzuca, ale niestety obok bramki. Próbujemy kolejną wrzutkę, ale Carles Puyol to ładnie wyczyścił.
Okej, dobra, czterdzieści sekund. No, jeszcze tu Miller ładnie, ładnie strzelił. Jeszcze lecimy. Dobrą szansę mamy, pięć do pięciu. No zobaczmy, no już trochę gorsza akcja, ale będziemy starać się strzelić. Dobra, sześć do sześciu. Musimy dalej próbować. No i zobaczmy. Wychodzimy na prowadzenie. Kilka sekund zostało. Jeszcze Vieira, długie podanie. I chyba nam się uda to wygrać, ale ostatnią akcję musimy wbić gola. I tak, udało nam się wygrać, mamy to. Więc wygraliśmy ten V S Atak. Dobra, tak więc będziemy kończyć ten materiał. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeszcze wejdziemy tu do składu. Liga włoska jest dostępna. Możemy zdobyć tutaj ikonę Team of the Season Baggio. A już będę się z Wami żegnał, więc zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję na moim kanale. No i też pamiętajcie wbijać na Instagrama, serwer Discord, wszystko macie w opisie. A już będę kończył. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.